Chamski, czy pamiętamy piosenkę o paprykowych nosach, którą owca śpiewał w W K Show? Do tej pory szczę jak to oglądam. Jakieś plany na start e, Federacji Mariusza Czerniewicza. Pamiętamy tą piosenkę.
Oj tak.
Fajny był W K Show. To było znowu...
Teledysk był do niej. Jak graliśmy, nie? Że tam strzykawkę mi w dupę wsadzasz i wyszliśmy tacy.
No było coś.
To chyba był teledysk do piosenki.
Ty... Nie, to był short.
To był short? A to nie był do, do, tych, do tego tekstu?
To był short. To był jakiś short Black Friday, nie.
No tylko...
Nie, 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 to był short Black Friday.
Możliwe.
Yy, kurczę, pa, no to pamiętamy i ten W K Show w ogóle format.
Ja byłem fanem W K Show.
Robiliśmy pierwsi komentary.
To, to było takie komentary znowu, nie? Tylko nie.
No, ja w ogóle, jak wy chcieliście, wy chcieliście ekipę założyć.
Wyprzedziliśmy czasy i nie zyskaliśmy na tym jeszcze.
Pamiętam, że było tak, że mieliśmy tylko warszawski koks kanał i ekipa, i ja miałem, no, i ja chciałem w ogóle, żeby ekipa była prowadzona ciągle jak w W K Show.
Ekipa miała być tym. Komentary. No. No i widzisz, teraz byśmy byli y, tym top komentary kanałem, nie?
To było zł... No. No moim marzeniem w ogóle właśnie było, żeby to było W K Show, że na ekipie, żeby było cotygodniowe właśnie takie opowiadanie o nowych rzeczach.
Byśmy zostali przy tym. W K Show. No.
To cały czas można zrobić, nie?
I to byłby to byłby czwarty, no zaczynałby się piąty rok W K Show, nie?
No.
To cały czas można zrobić, nie?
Gimper najbliższy jest temu formatowi, bo my też tam tak nieoceniająco nagrywaliśmy, co się stało, nie?
Tak. Tak.
No.
No.
Kurwa, można by było to zrobić, nie? Mo- można by było...
No to jest zajebisty...
Bo na W K Dzik mamy często problem z materiałem, bo na W K Dzik albo nagrywamy
No.
Z tego zrobić komentary.
jakieś... No były takie, były takie właśnie...
No to jest spoko bardzo.
A, a dam zaraz pola, bo mo, może zmienię pola. No, że większość ludzi, sześćdziesiąt osiem procent wierzy, że w latach sześćdziesiątych byliśmy na
No dobrze wiedzieć.
Już sześćdziesiąt siedem, zostaw.
Księżycu.
Wyrówna się.
Ale chcę zrobić teraz W K Show.
Wiem, żartuję.
Ale zrobię...
A, ale że będziemy, że w ogóle nie wychodzimy, dopóki nie będzie pięćdziesiąt.
Zakończymy, zakończmy. End.
Ta, styka.
Start poll.
Czy słodzik w dzikach jest lepszy niż aspartam? Yy, bo ja bym powiedział, że może smaczniejszy, ale tak samo bezpieczny. Po prostu.
Tak, ja pamiętam, wtedy byłem napalony na te, bo to był szesnasty rok? Te mikrofony i tam z Błażejem i z Deją była kmina, że to jeszcze było takie nowe wszystko, że to nie było tak, że każdy miał jak, każdy miał jak Joe Rogan, tylko i wiesz, z tymi mikrofonami była rzeźba.
No. No teraz wszystko mamy. Po prostu to jest kwestia podpięcia tego.
No.
Ale ja nadal jestem... Ja bardzo lubię ten format.
No.
No tak.
Zobaczymy, pomyślimy, jest nowy rok, można coś takiego zrobić, tym bardziej, że na W K Dzik i tak albo nagrywamy sesję, albo nagrywamy tak jak teraz będzie materiał z podsumowania dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc tak, czyli typu oglądamy jakieś TikToki, no to kurwa, no myślę, że lepiej, lepiej niż oglądanie TikToków by weszło jakieś W K show.
Albo interakcja z widzami. No.
Tym bardziej, że teraz, kurczę, też jesteśmy na bieżąco, siedzimy.
Głębiej siedzimy w YouTubie w ogóle. Wtedy to tak bardziej chcieliśmy fitness tak opowiadać, nie?
No.
Że ktoś tam coś tam.
Oj, myślę, że
Teraz możemy...
We frikach siedzimy, każdy z nas.
We frikach siedzimy, no.
Ponczek siedzi tam z tobą w Gen Z, tego typu tematy.
No w, no w różnych, no. A co Błażej, ty chciałeś powiedzieć?
To...
że i, i tak jak ja na przykład patrzę na komentary, jakieś takie podsumowania, jak Gimper robi, to i tak myślę, że tyle się dzieje na YouTubie, że kurde ciężko to jest, że myślę, że i, jak myśl, myślimy, myślimy, że ogarniamy, to, to jest jakieś czterdzieści procent.
Mhm.
No tak, nie.
Twitch, Twitter.
Ale nie, że sam YouTube, że serio sam, no, że tyle się dzieje na YouTubie, że i tak jest ciężko to ogarnąć.
A że sam YouTube. No.
Tak.
A co właśnie dochodzi jeszcze ten Twitch, Twitter.